Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie wszystkich. Dzisiaj, drodzy Państwo, nie będzie chwilowo kamerki, więc wybaczcie, bo niestety są pewne okoliczności, których nie mogę. Dobra. Drodzy Państwo, dzisiaj kontynuujemy temat higieny choroby skóry. Dzisiaj będziemy mówić o konsekwencjach, jakie powoduje, gdy skóra, że tak powiem, nie jest zupełnie do końca czysta, czyli jakie grożą pewne insekty, które skórne uwielbiają i tak dalej. To wszystko Wam powiem i będziemy to dzielić na kolejne części, żeby to skończyć całościowo ten temat, więc możemy działać. Na wstępie chciałam szybko powiedzieć i poprosić, jeśli możecie, jeśli komuś się spodoba, to łapkę w górę, czy cudownego lajka, subskrypcję oraz komentarz poniżej można zostawić, jeśli komuś się spodoba. Będę bardzo Wam wdzięczny i mile widziane będzie każde Wasze wsparcie jako wobec mnie youtubera w tych edukacyjnych filmikach. Dobra. Drodzy Państwo, zaczniemy najpierw od konsekwencji pierwszych tak zwanych, jaka grozi nam i Wam też, jeśli ktoś się nie myje, to będą bardzo przykre, bolesne konsekwencje, jeśli chodzi o skórę i tak dalej. Więc wygląda to tak. Czerniak, drodzy Państwo, proszę się nie przestraszyć, to jest zupełnie, wiem, że dla Was zupełnie nowa sprawa. Jeśli ktoś nie myje się miesiąc, dwa, pół roku, to niestety są przykre konsekwencje w postaci różnych insektów, różnych nieprzyjemności zdrowotnych, ale spokojnie, ja to rozumiem, że niełatwo się pójść, wymyć, wychochlować i tak dalej i w ogóle. Ale pamiętajcie, higiena jest najważniejsza, pamiętajcie, będę Wam to powtarzał <laughs> dokładnie.
Jak mantrę.
Więc pamiętajcie, myjcie się, kurczę, dbajcie o siebie, bo wiecie, bo
Szczególnie ręce.
tak, ręce i nie tylko, bo wiadomo, że są różne nieprzyjemności i tak dalej. Więc drodzy Państwo, zacznijmy od czerniaka. Czym on jest? To jest choroba skóry, to na pewno, ale powiem Wam, że to jest bardzo nieprzyjemne, jeśli zauważycie coś takiego czarnego, który ma kształt taki dziwny, można powiedzieć. To błagam, idźcie szybko do lekarza. To nic nie boli. Lekarz, czy to internista, czy jakiś specjalista, może dermatolog, może ktoś jeszcze inny, sprawdzi i można to leczyć. Tylko błagam Was, myjcie się dokładnie i dokładnie spłukujcie, bo jeśli ktoś zmyje i umyje i nie spłucze, to niestety też przykre konsekwencje mogą grozić.
Drodzy Państwo, jeśli chodzi o czerniaka, to jest uleczalne, tylko żeby usunąć. Jeśli chodzi o czerniaka, to można usunąć wtedy, kiedy ma początkowe stadium, to można leczyć. A jeśli ktoś zapomni w miesiącu się umyć, no to ma prawdopodobieństwo, że może coś takiego, ale nie musi. Więc pamiętajcie, że higiena jest nie tylko ważna głowy, ciała całego, bo wy jesteście klasa siódma jako młodzi, którzy potrzebują trochę się wyszaleć, ale nie lubicie się myć, ja to rozumiem. Ale pamiętajcie, higiena jest, że tak powiem, ważna jak w pacierzu do zaliczenia do czegokolwiek, więc pamiętajcie, nie chcę wam brać pozwolić, tylko chcę, żebyście byli w jak najlepszym dobrym stanie zdrowia, jeśli chodzi o mycie i tak dalej.
Uświadomieni.
Tak, dokładnie. <laughs> Więc tak, jak już mówiłem, drodzy Państwo, kurczę, muszę powiększyć. I uwaga, teraz przeczytam fragmencik przyczyny czerniaka. Zmiany w materiale genetycznym powoduje niekontrolowane dzielenie się komórek skóry, czyli nowotwór skóry, tak zwany czerniak. Tylko pamiętajcie, jak zauważycie, to wam powiem, jaki on może mieć nieprzyjemności. Objawy. Pojawienie się nieregularnej, ciemnej zmiany barwnikowej o poszarpanych brzegach. Pamiętajcie, jak w pacierzu, żeby sprawdzać swoje ciało codziennie. Gdy zauważycie coś takiego, to nie czekajcie na ostatnią chwilę, aż to się rozwinie, bo to może naprawdę bardzo mieć przykre konsekwencje. Więc tak, leczenie. Najczęściej chirurgiczne wycięcie zmienionego nowotworu fragmenty skóry, więc pamiętajcie, gdy się myjecie, będziecie troszeczkę bardziej bezpieczni od wszelkich takich, jeśli się nie daj Bóg odpukać, pojawi się taki czerniak i takie objawy, zgłoście się do lekarza, bo lekarz będzie musiał wam wystawić skierowanie, jeśli będzie chciał, ale tu nie ma takich głupot, tylko mówię, że lekarz ma obowiązek wystawić wam skierowanie prawdopodobnie do chirurga i on tam oceni. I jeśli będzie do wycięcia, to nie bójcie się, to nic nie boli, tylko chcę, żebyście pamiętali, że higiena jest, że tak powiem, jak w pacierzu najważniejsze, żeby jakoś funkcjonowało się pocicie, jesteście młodzi i tak dalej, więc pamiętajcie o tym. Profilaktycznie to nie będę wam tylko czytał, bo za dużo czasu to zajmuje, więc jeśli chodzi o czerniak, to jest taka, jak już powiedziałam, taka zmiana na skórze. Trzeba to jak najszybciej leczyć i da się wyleczyć. To jest taka, że tak powiem, plamka czarna, taka nieformalna, czyli ma dziwny kształt. To błagam, zgłoście rodzicom lub opiekunowi prawnemu.
który wam się opiekuje, czy coś w tym stylu i idźcie szybko do lekarza, bo nie ma z tym naprawdę żartów, więc pamiętajcie, że jeśli coś zauważycie, to nie bójcie się, nie mówcie, a to jutro, jutro. Każdy jak mówi, ale chcę, żebyście byli bezpieczni i zdrowi. No. Więc to właśnie jeden z przyczyn choroby skóry. Gdy ktoś nie myje się powiedzmy pół roku czy rok, no to już jest kurczę skandaliczne, że tak powiem. Drodzy Państwo, nie będę Wam czytał reszty, bo nie mamy na to za dużo czasu. Mam przeznaczone 15 minut, ale to zobaczymy, jak to się dalej tego. Kurczę, no. Skoczyła mi strona. Drodzy Państwo, grzybica skóry i paznokci to jest też bardzo ważne, żebyście byli świadomi. Jeśli zauważycie na paznokciu czy na skórze jakikolwiek zmian wszelkiego rodzaju, to błagam, zgłoście się szybko do lekarza, być może dermatologa, bo jeśli on stwierdzi, że to jest coś poważnego, to idźcie dalej do specjalisty, on to oceni i jak będzie wczesne stadium, to można leczyć. Więc pamiętajcie, że jeśli ktoś zauważy jakąkolwiek zmianę na skórze swojego ciała, to musicie iść koniecznie, musowo do lekarza. Nie ma, że jutro, jutro, tylko po prostu się będzie rozwijać, a potem no, za przeproszeniem można się przejechać jak z obockiem nawet, no co tam dużo mówić. To jest tak, mówiąc szczerze, co jeszcze może wam oprócz czarniaka, grzybicy skóry, paznokci, jeszcze są insekty, które są bardzo, że tak powiem, brzydko fuj. Są właśnie to.
No a choroby weneryczne?
Poczekajcie chwilę. Dobra, jak już mówiłem, drodzy Państwo, że na przykład świerszcz to jest najgorsze ze wszystkich chorób na świecie. Pamiętajcie, że taki insekt jak świerszcz, on lubi, że tak powiem, mięsiste tereny na ciele człowieka. Pamiętajcie, gdy zauważycie, to błagam, idźcie do lekarza, bo inaczej to może dla was się, no, że tak powiem, brzydko źle skończyć. Oprócz tego insekta są jeszcze inne, trudniejsze insekty, ale nie będę wam mówił, ale bądźcie świadomi. No, świerzbowiec jest oraz, no nie chcę was straszyć, ale pamiętajcie, że higiena jest, że tak powiem, ważna. Musicie pamiętać, jeśli ktoś nie lubi, to musi koniecznie się myć, bo wy się pocicie, no i wasze ciało ulega pewnej zmianie i tak dalej. Drodzy Państwo, na koniec podzielimy to na kilka części, bo to jest tego całkiem sporo materiału, to będę mówił w następnym poradniku dopiero później, za jakąś 15-20 minut.
Jest też trądzik młodzieżowy. Jeśli zauważycie cokolwiek, co jest wobec was coś tam nie tak, oprócz trądziku, to nie bójcie się tym mówić rodzicom czy coś. Bo jeśli ktoś ma trądzik, to nic strasznego, można się to śmiało do dermatologa, on da wam jakieś tam maści, przepisze. Ale pamiętajcie, że zdrowie jak matkę ma się jedno, trzeba dbać, sprawić, że tak powiem, pieczę nad tym i pamiętajcie, myjcie się. Dobra. Co następne? Drodzy Państwo, omówimy sobie, już patrzę, omówimy sobie oparzenia i odmrożenia. To już będzie jako ostatni już element naszego spotkania z biologią z działu higiena i choroby skóry. To będzie jako ostatni wątek do poruszenia. Będę Wam mówił, co może Wam, nie daj Bóg, grozi, gdyby zauważycie cokolwiek. Więc zapraszam, no zrobimy sobie trochę taką średnią przerwę i przygotuję ten materiał i będziemy mówić o podsumowaniu. Będziecie mieć pracę taką jak zwaną przygotowawczą, kontrolną, to Wam powiem, co będziecie musieli zrobić. No i napiszecie w komentarzach, jak tam Wam wyszło. Więc drodzy Państwo, dziękuję Wam za uwagę. No i zapraszam na ostatnią już część z działu higieny skóry i choroby skórne. Więc, tak szybko nadmienię, bo mam jeszcze chwilę czasu. Jeśli ktoś chciałby dać mi lajka czy łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem i suba, to będę bardzo będzie bardzo mile widziane, przepraszam. <laughs> Więc zapraszam na kolejny już ostatni, to już będzie część z tego działu biologiczny. Więc do usłyszenia, pamiętajcie o subach, lajkach i o innych fajnych aktywnościach moich, żebym wiedział, że lubicie moje mądre wykłady. Więc do zobaczenia później. Trzymajcie się, czus.